Witajcie, jesteśmy w Benissie. Dzisiaj pokażę Wam ten niesamowity dom, nowo wybudowany, gotowy do zamieszkania, z przepięknym widokiem na morze. E, więc cóż, e, zapraszam do środka, zobaczcie, jak wygląda wewnątrz. Mamy trzy piętra w domu. Na dole jest e, garaż i bardzo dużo przestrzeń do zagospodarowania. Tutaj mamy salon z przepięknym oknem panoramicznym, bardzo przestronny salon i do tego jeszcze sypialnię. U góry mamy trzy sypialnie. E, No i cóż, włącznie w domu są cztery łazienki. Bardzo fajny basen Infinity. No i to, co najważniejsze, no to panoramiczny widok sto osiemdziesiąt stopni od Morairy aż po Calpe. Także czas najwyższy, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda w środku i ze środka. Zapraszam. Jesteśmy teraz w sercu domu, przynajmniej dla mnie e, to miejsce jest najważniejszym punktem całej nieruchomości. Jest to salon połączony z otwartą kuchnią, z której mamy przepiękny widok e, na morze. Z samej kanapy widok również jest obłędny. Em, Dzięki, głównie dzięki temu panoramicznemu oknu, które jeżeli je otworzymy, to czujemy się tak naprawdę, będąc w środku, jakbyśmy byli na zewnątrz. Więc to jest dla mnie punkt numer jeden. Do tego oczywiście kuchnia ma bardzo wiele miejsca do przechowywania i tak dalej. Natomiast najważniejsze jest to, jak czujemy się w tym, w tym miejscu, czyli duży salon, duże okno, piękny widok i to właśnie o co tutaj chodzi. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli podoba się Wam ta willa albo szukacie czegoś innego, to mamy willę od Altea Hills poprzez Calpe, Morairę aż do Hawei. E, więc cóż, zapraszam do subskrypcji. E, możecie też sprawdzać naszą stronę internetową premium villas costa blanca kropka com i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie.